Dzień dobry Państwu, Witold Moszyński, dyrektor Departamentu Zarządzania Zasobami Ludzkimi Money Expert S A. Moją przygodę z zarządzaniem kapitałem ludzkim rozpocząłem jeszcze parę lat przed objęciem w roku dwa tysiące siódmym stanowiska dyrektora H R w spółce branży finansowej Money Expert S A. Wcześniej zarządzałem zespołami sprzedażowymi, projektowymi, rekrutacyjnymi, działem obsługi klienta, a także polską filią międzynarodowego koncernu branży B T L i e-commerce. Te, to szerokie spektrum wcześniejszych doświadczeń zawodowych dało mi, myślę, dobre przygotowanie do pełnienia odpowiedzialnej funkcji dyrektora personalnego. Szef H R-u musi permanentnie poszerzać wachlarz swoich kompetencji, a także utrzymywać na wysokim poziomie te, które rozwijał wcześniej. Musi być zawsze gotowy na to, aby zwłaszcza w sytuacji kryzysowej bezpiecznie sprowadzić na taflę lotniska samolot pełen pasażerów, tak jak to w pełni profesjonalnie zrobił Tadeusz Wrona, kapitan Tadeusz Wrona pierwszego listopada na warszawskim Okęciu. Potrzeba ciągłego rozwoju była i jest nadal pewną motywacyjną turbiną moich wszystkich podejmowanych aktywności zawodowych. Między innymi dlatego ukończone przeze mnie studia M B A Human Resources nie były dla mnie ukoronowaniem zdobywania wiedzy w obszarze H R, a jedynie kolejnym etapem szlifowania kompetencji zawodowych. Już trzy miesiące po ich ukończeniu podjąłem kolejne studia, tym razem na Uniwersytecie Warszawskim. Wśród moich H R-owych doświadczeń mam także te, które nigdy nie należą do zadań łatwych i przyjemnych, jak na przykład restrukturyzacja czy zwolnienie blisko osiemdziesięcioosobowej grupy pracowników po to, aby dwustu pozostałych mogło utrzymać swoje miejsca pracy. Całe szczęście, praca w zawodzie H R to zdecydowanie więcej plusów niż minusów. Patrząc na rozwój polskiego H R-u w minionych dwóch dekadach, śmiało mogę powiedzieć, że jako branża wykonaliśmy lot na Księżyc. Oczywiście w znacznym stopniu jest to podyktowane sytuacją zewnętrzną, między innymi takimi przełomowymi zdarzeniami jak przemiany ustrojowe, pojawienie się w Polsce wolnego rynku, inwestorów zagranicznych, którzy kształtują polski rynek pracy, czy też wejście Polski do Unii Europejskiej i otwarcie dla nas innych rynków pracy. Warto też odnotować tak istotne dla naszej branży fakty jak powstanie, działalność i rozwój firm doradczych, szkoleniowych, rekrutacyjnych. Tylko tych ostatnich mamy już w Polsce ponad trzy tysiące dwieście. Wymiana wiedzy i rozwój środowiska H R są inicjowane między innymi poprzez tak ważną działalność takich organizacji jak Polskie Stowarzyszenie Zarządzania Kadrami. Ważną rolę odgrywają także wydawnictwa i portale branżowe, portale rekrutacyjne oraz takie inicjatywy jak Kongres Kadry, programy, konferencje, konkursy i rankingi podsumowujące najlepsze praktyki Z Z L i rankingi najlepszych pracodawców.
Nie można też zapomnieć o wkładzie w ten rozwój wnoszonym przez Polską Agencję Rozwoju Przedsiębiorczości, która swoją działalnością oraz dofinansowaniem na poziomie ośmiu miliardów złotych wsparła udział Polaków w szkoleniach oraz podjętych przez nich studiach podyplomowych i która to do końca dwa tysiące trzynastego roku planuje przeznaczyć na ten cel dodatkowe dwadzieścia osiem miliardów złotych. Lot na Księżyc mamy już za sobą, przed nami teraz lot na Marsa. Jak pokazują wyniki szóstej edycji Europejskiego Barometru H R, badania wskazującego trendy i perspektywy w zarządzaniu personelem, trzy główne priorytety na lata dwa tysiące jedenasty do dwa tysiące trzynastego z perspektywy kadry zarządzającej są takie same jak w dwóch poprzednich edycjach tego badania, czyli rozwój przywództwa, zaangażowanie pracowników i zatrzymywanie w organizacji talentów. Generalnie się z tym zgadzam, natomiast według mnie przychodzi już też czas, w którym to przedsiębiorstwa powinny przygotować się na otwarcie swoich granic organizacyjnych. Mówienie dziś o burzeniu murów pomiędzy działami firmy, choć dla wielu firm to temat nadal aktualny, niebawem jednak zacznie przyjmować całkiem inny wymiar, wymiar międzyorganizacyjny. Nie sposób zakładać, że w dobie globalizacji i zmian zachodzących na rynkach organizacje będą mogły planować swój dalszy rozwój, sięgając tylko do własnych zasobów i kompetencji. Nie mam tu na myśli tylko i wyłącznie rosnącej roli outsourcingu, lecz poszukiwanie takich rozwiązań, które pozwolą przedsiębiorstwom bardzo sprawnie działać także wówczas, kiedy już granice organizacyjne runą, tak jak runął swego czasu mur berliński. Wizjonerzy H R-u zastanawiają się już dziś, jak się na tego typu sytuacje przygotować.